Cmentarz ewangelicki z dziewiętnastego wieku, parafia Rojewice. Rojewice jednak znajdują się kilka kilometrów na południe stąd, a obecnie jest tutaj nieopodal leśniczówka w Jarkach i wieś Jarki. W dziewiętnastym wieku, jak się domyślamy, jeszcze taka miejscowość nie istniała lub też podlegał cmentarz pod najbliższy ośrodek kultu w Rojewicach, więc tutaj była Rojewic jurysdykcja. A ja witam z leśnej wycieczki, którą odbywam Anno Domini dwa tysiące dwudziestego trzeciego, lipca czternastego. I wstrzeliłem się w taki czas, kiedy przedwczoraj, wczoraj mieliśmy dni deszczowe, gleba w lesie nawilżyła się odpowiednio, nie jest już tak sucho. Jednocześnie przed wielkimi upałami, maratonem wielkich upałów, które mają zacząć się od jutra i będzie ponad trzydzieści stopni, chyba jutro w sobotę trzydzieści trzy stopnie na termometrach i ponad trzydzieści w kolejnych dniach, a dzisiaj rekordowo nisko, bo tylko dwadzieścia pięć. Stąd świetna okazja na wycieczkę leśną, a przy okazji można zobaczyć ten klimatyczny, urokliwy cmentarzyk. I popatrzmy, co pozostało z dziewiętnastego wieku z tego miejsca. Myślę, że widać tutaj pogranicznik. Są cztery takie, które oznaczają granicę, gdzie był dawny płot, ogrodzenie tego miejsca z czasów jego świetności. Widzimy tutaj pierwsze kamienie, kolejne znajdują się tutaj. Bardzo klimatycznie. Te podniszczone nagrobki, nieudekorowane, draśnięte bardzo mocno zębem czasu, swoją drogą mają swój urok. Niestety jeden z nich został przez zwalone drzewo przygnieciony, ale to może od drugiej strony pokażemy.
Tutaj też jest miejsce spoczynku. Mamy krzyż. Drzewo wyrwane pewnie od wichury. I kolejne miejsce spoczynku. Oczywiście szanujemy i tylko uwieczniamy na materiale filmowym do naszej mini kroniki wspomnień z wycieczki. Leśnicy zapewne niedługo uporają się z tym drzewem, które się obaliło na zabytkowe groby. I tutaj jest jeszcze kolejny piękny, zmurszały grób. A ten cmentarz jest, muszę przyznać, bardzo zaopiekowany, bo w marcu odwiedzałem w Cierpicach e, miejsce podobne, również z dziewiętnastego wieku i bardzo podobny był stan nagrobków, też mocno zarośnięte i e, z podobnego okresu. I też na stronie inter-, internetowej lapidaria wiki kropka com można znaleźć w spisie, bo pełno jest takich miejsc w lasach. Chyba w Polsce to około dwustu takich leśnych cmentarzyków, a te ewangelickie mają z dziewiętnastego wieku swój urok, bo pamiętają czasy zaborów. Tu akurat zaboru niemieckiego. Było bardzo dużo ewangelików, również w mieście Toruniu, skąd pochodzę, a Toruń jest stąd jakieś piętnaście kilometrów drogi. No, także wycieczka udana. Zobaczymy, co jeszcze na leśnej trasie, e, się znajdzie. Jeżeli coś ciekawego, to oczywiście wrzucę film i do niebawem. Pozdrawiam i życzę miłej jeszcze póki co pierwszej połowy lata.